Czy kiedykolwiek chcieliście Państwo stanąć w samym środku pocałunku? W Poznaniu możecie to przeżyć. Poznań już od jakiegoś czasu oferuje wyjątkową atrakcję. Klimt The Immersive Exhibition. To nie muzeum pełne ciszy i barier. To miejsce, gdzie złoto z dzieł tego austriackiego artysty spływa po ścianach, a twórczość Gustawa Klimta otacza odbiorcę zewsząd. Dzięki technologii V R można wejść pomiędzy jego najsłynniejsze dzieła i poczuć, że jest się w samym środku secesyjnej opowieści. To nie wystawa oryginałów, jak w przypadku Chełmońskiego, którego obrazy można było podziwiać w Muzeum Narodowym do trzynastego lipca. Tutaj przeżycie jest inne, choć i kopii nie brakuje. To teatr światła, dźwięku i obrazu, angażujący wszystkie zmysły odbiorcy. Wyobraźcie sobie Państwo, że stoicie pośrodku sali, a złota Adele patrzy na was z każdej strony. Muzyka Preisnera tylko dodaje magii. W zeszłym roku w podobnej formule zrealizowano wystawę Van Gogha i choć do jego twórczości jest mi bliżej, tak doświadczenie związane z Klimtem zostało rozszerzone chociażby o wspomniane gogle V R. Robią wrażenie. Wystawa została przedłużona do siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku i odbywa się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Warto zanurzyć się w świecie Klimta i uwierzcie mi Państwo, to przeżycie, które zostaje na długo. Byliście już na tej wystawie?